Mroczne pochodzenie rusałek. Los zagubionych dusz. Historia rusałek jest pełna smutku, tajemnicy i zemsty. To nie tylko wodne zjawy. To udręczone duchy, więźniowie okrutnego losu. Ich pochodzenie sięga odległych czasów, gdy życie i śmierć były nierozerwalnie związane z siłami natury, a wody rzek i jezior skrywały mroczne sekrety. Aby zrozumieć, skąd biorą się rusałki, trzeba najpierw poznać, co sprawia, że stają się tym, czym są. Te istoty nie rodzą się jako duchy. Każda z nich kiedyś była człowiekiem. Były zwykłymi kobietami, które miały swoje marzenia, nadzieje i plany, aż do chwili, gdy ich życie zostało brutalnie przerwane. Kobiety, które umarły bez spokoju. Ludowe opowieści głoszą, że kobieta może stać się rusałką, jeśli jej śmierć była niesprawiedliwa lub gwałtowna. Niektóre legendy mówią, że są to kobiety, które utonęły przez przypadek. Inne, że zostały zamordowane przez zazdrosnych kochanków lub zdradzone i porzucone przez mężczyzn, którym ufały. Wiele z nich to panny młode, które odebrały sobie życie, skacząc do rzeki po tym, jak ukochany je zdradził. Inne były kobietami zmuszonymi do nieszczęśliwego małżeństwa, które wybrały śmierć w zimnej wodzie zamiast życia bez miłości i wolności. Niektóre były ciężarnymi dziewczętami, które zostały odrzucone przez społeczeństwo. Nie mogąc znieść wstydu, rzucały się do jeziora, by zakończyć swój ból. Ich ciała pochłaniała woda, ale dusza nie zaznawała spokoju. Istnieją też opowieści o kobietach, które zostały zamordowane nad brzegiem rzek i wrzucone do wody bez godnego pochówku. Ich dusze nie mogły przejść na drugą stronę, a zamiast tego pozostawały uwięzione między życiem a śmiercią, pełne gniewu i rozpaczy. Jednak najbardziej przerażające są te, które zostały przeklęte przez czarownice lub potężne istoty, zmienione w rusałki przeciw własnej woli, jako kara za grzechy lub nieposłuszeństwo. Przemiana z ciała w ducha. Śmierć kobiety to dopiero początek.
Najstraszniejsze dzieje się potem. Gdy ciało opada na dno wody, dusza nie może się uwolnić. W noc po jej śmierci coś zaczyna się zmieniać. Gładka tafla jeziora zaczyna delikatnie falować, jakby coś budziło się pod powierzchnią. Wiatr niesie cichy szloch, ukryty w szmerze liści. I wtedy następuje przemiana. Dusza powraca do świata, ale nie jako zwykły duch. Od tej chwili należy do rzeki, do jeziora, do mokrej ziemi wokół niej. Jej wygląd się zmienia. Skóra staje się blada jak księżycowe odbicie na wodzie. Włosy rosną długie, wiją się jak wodorosty w prądzie rzeki. Oczy lśnią w nienaturalny sposób, czasem zielone jak głębiny jeziora, innym razem czerwone jak tlący się w mokrych popiołach ogień. Ale to nie wygląd jest najgorszy. Rusałka nie ma już bijącego serca. Miłość i czułość, które kiedyś znała, zostają zastąpione głodem. Głodem zemsty, nienawiścią do żywych, pragnieniem, by inni cierpieli tak jak ona. Od tej chwili jest duchem wody i nikt, kto stanie na jej drodze, nie będzie bezpieczny. Dlaczego rusałki nawiedzają wody? W przeciwieństwie do wielu duchów, rusałki nie mogą wędrować po świecie. Są przywiązane do miejsca swojej śmierci, do rzek, jezior i bagien. Za dnia śpią pod powierzchnią, ukryte wśród wodorostów i ciemnych wirów. Nocą budzą się, gdy księżyc oświetla wodę. Wychodzą z jezior powoli, ich mokre stopy cicho dotykają trawy, ociekające włosy suną po ich ramionach. I wtedy zaczynają wołać. Na początku ich głosy brzmią jak wiatr, ale jeśli ktoś się zbliży, może usłyszeć szeptane słowa, znajome, łagodne, jakby ktoś wołał jego imię. I jeśli odpowiesz, możesz być zgubiony. Rusałki przyciągają ofiary swoim pięknem i melodyjnymi głosami. Wabią mężczyzn, oczarowując ich słodkimi obietnicami. Ale gdy podejdą za blisko, czar pryska. Ich uśmiechy zamieniają się w okrutny grymas. Ich delikatne dłonie stają się szponami. Ich oczy rozpalają się gniewem, który narastał przez wieki. I zanim ofiara zdąży zrozumieć, co się stało, jest już za późno. Wciągnięta pod wodę ginie w objęciach rusałki i nigdy więcej nie zostaje odnaleziona. Rusałki są przestrogą i tajemnicą. Mogą być piękne, mogą być smutne, mogą być przerażające. Ale jedno jest pewne, nigdy nie wybaczają. A teraz pytanie do ciebie, czy odważyłbyś się podejść do jeziora samotnie, gdy księżyc odbija się w jego tafli?
Jeśli usłyszałbyś szept z wody wołający twoje imię, odpowiedziałbyś? Dlaczego ciała nigdy nie są odnajdywane? Niektóre legendy mówią, że ciała ofiar rusałek nigdy nie zostają znalezione, ponieważ te istoty żywią się ich energią życiową, zostawiając jedynie kości ukryte w mule na dnie jeziora. Inne historie głoszą, że mężczyźni porwani przez rusałki są wciągani do podwodnego królestwa, gdzie pozostają na zawsze jako towarzysze tych samotnych dusz. Ale jest jeden ważny szczegół.